Kochani, witam Was serdecznie na kanale Poznajmy Pana. I to jest nasz dwudziesty czwarty vlog z wyzwania sto filmów w sto dni.
Dwudziesty czwarty?
A to jest mój mąż, który znów mi towarzyszy dzisiaj.
Szok.
Będziemy kontynuować kwestię zmiany myślenia tak naprawdę, czyli to, o czym mówi święty Paweł w liście do Rzymian w dwunastym rozdziale.
Mm.
Bracia, proszę Was przez miłosierdzie Boże, abyście składali swoje, ofiary, swoje ciała na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co Bogu jest miłe, co dobre i co doskonałe. O!
Wow, amen.
<laughs> Jeden z najważniejszych fragmentów. Polecam nauczyć się go na pamięć. Jeden z niewielu, który znam tak dobrze, ale, ale no jeden z takich ważniejszych w moim życiu.
Pięknie. No i o co chodzi z tym myśleniem na dzisiaj?
No więc powiem Wam, że tak, żeśmy się zastanawiali dzisiaj długo, o czym powiedzieć. I tak myślę, że taką, takim ważnym tematem, który gdzieś tam zbierał się w nas też od dłuższego czasu, a jest kontynuacją też, czyli jest jakoś poniekąd związany z tym, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli z walką w naszych umysłach, jest kwestia naszego serca. Serce to jest taki organ, <laughs> można powiedzieć, taki duchowy w Biblii trochę. Jest, Biblia mówi o sercu jako o takim źródle naszych myśli, uczuć i takim miejscu też woli, takim miejscu decyzyjnym. I jest bardzo dużo, ponad tysiąc wersetów na ten temat, więc polecam się trochę tak pod tym kątem też czytać Biblię, bo ja rzeczywiście kiedyś zrobiłam taki research i rzeczywiście patrząc na te wersety z Biblii, rzeczywiście możemy wysnuć taki wniosek, że zarówno myśli, emocje, jak i te, ta wola, decyzje znajdują się w sercu człowieka, ale też głos Boga. To jest taki, taka część ducha, która też jest w tym sercu, czyli właśnie taki głos Boży, takie sumienie, taki głos Boży, który rzeczywiście możemy słyszeć w naszej jakby głowie, <laughs> w naszym wnętrzu, bo na przykład podczas modlitwy, nie?
Hmm.
Kiedy Bóg coś do nas mówi. I y, widzę, że teraz bardzo dużo jest y, takich katechez, y, takich konferencji, całych formacji we wspólnotach y, na temat serca. Y, ufaj swojemu sercu, y, wsłuchaj się w swoje serce y, i, i tak dalej, i tak dalej. Y, niech cię to serce prowadzi, kochaj swoje serce, takie różne, ale właśnie związane z akceptacją, z zaufaniem. Y, jest takie duże, widzę, przekonanie, że właśnie, że serce nas nigdy nie oszukuje, że, że serce, że właśnie nasze emocje nas nie okłamują, że właśnie dopiero wtedy, kiedy im zaufamy, to wtedy, kiedy je przyjmiemy, to znajdziemy jakąś taką wolność w naszym życiu, czy jakąś taką siłę w naszym życiu.
Pewien zakonnik napisał taką książkę dla mężczyzn: zaufaj swojemu męskiemu sercu.
O, właśnie, o!
<laughs> Yeah.
Czytałeś?
Oczywiście, że nie czytałem, bo jest to sprzeczne ze Słowem Bożym, więc...
No właśnie, słuchajcie, bo to jest bardzo ciekawa kwestia, o której jakoś mam wrażenie, że się nie mówi, że w Biblii serce to jest źródło wszelkiego zła, słuchajcie.
Mm.
<laughs> I to nie jest, nie są słowa byle kogo, to są słowa Jezusa. <laughs> Tak, to jest fragment z Ewangelii Mateusza, chociaż przyznam, że już nie pamiętam, który rozdział dokładnie, ale Jezus mówi, że i to w paru miejscach w Ewangeliach się powtarza taki paralelny cytat, że właśnie z serca ludzkiego wychodzi wszelkie zło, złe myśli, cudzołóstwo, nieczystość, wszystkie grzechy, kradzieże i tak dalej. Wszystko właśnie co złe wychodzi z ludzkiego serca i czyni całego człowieka nieczystym.
Mm.
Szok, po prostu szok. To nie tylko jest w Starym Testamencie, słuchajcie, ale to w Nowym Testamencie Jezus mówi dalej.
<laughs> No.
Nic, nic nie zmienia w tej kwestii. W Starym Testamencie to jest bardzo ciekawe, bo ja naprawdę wam polecam zwrócić na to uwagę. Na przykład, o, świetny fragment jest z Księgi Przysłów, słuchajcie, dwadzieścia dziewięć jedenaście. Kto swemu sercu, a to jest, przepraszam, Przysłów dwadzieścia osiem dwadzieścia sześć. Kto swemu sercu zaufał, jest głupi. Kto postępuje według mądrości, znajdzie ocalenie.
<laughs>
Zobaczcie, czy da się coś bardziej, że tak powiem, <laughs> odwrotnego powiedzieć?
Tak, tak.
Nie.
Ja, zobaczcie. Jest słowo, które mówi, że to jest głupie zaufać swojemu sercu, a tu nagle jest zakonnik, pisze książkę Zaufaj swojemu sercu.
No. No.
Yeah!
To jest...
Ale zło po prostu.
Wie... Bo mam wrażenie, że to jest...
Pokaż, jak wygląda twoja Biblia w ogóle.
No już pokazywałam.
Zobaczcie, łatwiej powiedzieć, gdzie nie ma znacznika.
<laughs>
<laughs>
Ale nie, słuchajcie, jeszcze chciałabym wam pokazać takie fragmenty.
No.
Na przykład Księga Jeremiasza, rozdział szesnasty. Co mówi Bóg? Jakie ma zarzuty do swego ludu? Zostawili mnie i przestali zachowywać moje prawo, a wy zaczęliście cudzołożyć z większą niż wasi ojcowie skwapliwością. I oto każdy z was idzie za pożądaniami swego zepsutego serca, byleby tylko mnie nie słuchać. I mówi, i dlatego właśnie wygnam was do kraju, do, do obcych bogów, będziecie im służyć i tak dalej, i tak dalej. I to się pojawia parę razy w Księdze Jeremiasza. Psalm osiemdziesiąty pierwszy, w ogóle jeden z najbardziej takich moich też ukochanych psalmów, gdzie Bóg mówi, e, jednak lud mój nie posłuchał mego głosu, Izrael nie trzymał się mnie, pozwoliłem im zatem pójść za przyzwyczajeniami ich serc. Niech sobie idą za swoimi pragnieniami. Gdyby mój lud słuchał mnie, gdyby Izrael podążał moimi drogami, bez zwłoki upokorzyłbym ich wrogów, położyłbym rękę na sprawcach ich ucisku, karmiłbym ich miodem sączącym się z opoki, prawda, i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
Bóg mówi, kurczę, tak jakby, że chciałem być waszym Bogiem, tak chciałem wam błogosławić, a wy nie, wy ciągle nie chcieliście mnie słuchać, ciągle chcieliście iść za swoimi pragnieniami. Bóg mówi, dobra, chcecie, to sobie idźcie, ale zobaczcie, Zobaczcie, jakie to jest odwrotne od tego, co teraz mówi świat.
Mm.
Świat teraz mówi, że właśnie, że problemem na przykład tego, co się dzieje z młodzieżą, tych ich różnych jakichś kryzysów, jest niska samoocena. Jest to, że oni za mało idą za swoim sercem, jest za mało jakoś troszczą się o siebie i tak dalej, za mało idą za tymi swoimi potrzebami, tym, co myślą, emocjami i tak dalej, za mało się tym opiekują i tego słuchają. Natomiast Bóg mówi dokładnie odwrotnie, że y, przyczyną y, tego, że w Izraelu działo się źle, było to, że oni szli za własnym sercem, że nie słuchali się Pana, nie kształtowali swego życia według Jego prawa, y, tylko tak jak jest powiedziane w Psalmie sto dziewiętnastym, jak młodzieniec może prosto pokierować swoją drogą przez przestrzeganie Twoich słów. Więc to jest, mam wrażenie, jednak w opozycji, przynajmniej w Biblii tak to widać, że albo lud Izraela słucha Bożego głosu, no albo idzie za swoimi pragnieniami, idzie za swoim sercem zepsutym. I tu musimy wiedzieć, no bo być może o to też chodziło, tak się teraz zastanawiam, może o to chodziło tym wszystkim, którzy napisali te książki Zaufaj swemu sercu, że to chodzi o to nowe serce.
Wiesz co? Żeby sprawiedliwości stał się zadość, trzeba też wspomnieć, że jest taki na przykład fragment z Księgi Koheleta, nie wiem, jak jest przetłumaczone u siebie, bo ja mam Biblię Poznańską, ale tam pod koniec Księgi Koheleta też jest taki fragment, żeby idź za pragnieniami twojego serca, ale wiedz, że Pan cię za to wezwie na sąd.
Mhm. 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 Mm.
Nie? Teraz też pytanie, jak to zinterpretować, co miał autor na myśli, nie?
Mm.
Bo to jest takie, zdaje się tam do młodych, nie?
Mhm.
Żeby jeśli mają jakąś taką pasję w swoim sercu, no to żeby za tym podążali, ale z tą świadomością właśnie, że wszystko trzeba poddać w swoim życiu Bogu, nie? Także to też jest takie, no nie do końca zaufaj swojemu sercu, tylko ale pamiętaj, ale pamiętaj, ale pamiętaj, że będzie sąd.
Mm. Mm.
Nie? Także to trzeba ciągle to serce no, sprawdzać. I jeszcze, bo zacytowałeś inny fragment Jeremiasza o sercu, ale on też powiedział, że serce to jest takie najzdradliwsze miejsce na ziemi, nie?
No właśnie. O, dokładnie. To jest rozdział siedemnasty.
Mhm.
Dokładnie. Że któż on, tam <laughs> święty Jeremiasz, <laughs> prorok Jeremiasz mówi właśnie, któż zgłębi serce, któż je zbada, przecież jest ono najzdra-, najzdradliwsze ze wszystkiego. Któż je zgłębi? Ja, Pan, badam serce i doświadczam nerki, aby każdemu oddać według jego czynów. Yy, czyli to też jest ciekawe, że Bóg przedstawia się jako jedyny, który potrafi tak naprawdę zgłębić serce, nie?
Mm.
A czym my się zajmujemy? Próbujemy zgłębiać nasze serce, ale pytanie, czy, czy często nie błądzimy w ten sposób, bo, bo ja na przykład też mam takie doświadczenie, że yy, dość często mi się wydaje, że jak, jakoś jest, jakoś widzę sytuację, jakoś czuję sytuację i mam wrażenie, że jest tak, jak myślę, a na modlitwie Bóg mi pokaże, że jest inaczej na przykład.
No.
I nagle się okazuje, no, że jest inaczej.
No.
To jest ciekawe, że, że to można naprawdę w różne pułapki wpaść. Pamiętam, że były takie, była taka jakaś sytuacja, że na przykład miałam poczucie, że coś, coś się dzieje, coś jest nie tak w, w, w naszym małżeństwie, chyba nie pamiętam, ale coś takiego, że y, martwiłam się jakąś sprawą w, naszej, w naszym małżeństwie jakoś na początku i Pan Bóg mi, nie?
Niemożliwe.
<laughs> No wiem, że my, mi się też teraz wydaje, że przecież my nie mieliśmy żadnych problemów, no ale pamiętam, że czymś się martwiłam, czymś się przejmowałam i pamiętam, że Pan Bóg mi pokazał, że to szatan mnie tak naprawdę okłamuje, że coś jest nie tak, że ja uwierzyłam w swoim sercu, że czegoś mi brakuje, że nam czegoś brakuje, że coś jest nie tak, ale tak naprawdę wszystko jest dobrze. I powiem wam, że to była jedna modlitwa, w której Pan Bóg zmienił moje myślenie, coś mi pokazał i od tamtej pory wszystko było okej i nie, nie widziałam już żadnych problemów w naszym małżeństwie i wielokrotnie doświadczałam czegoś takiego, że czy widziałam jakiś problem z daną osobą w relacji, czy z jakąś rzeczą, jakieś problemy w pracy, jakieś coś i nagle przychodziłam na modlitwę i Bóg nagle pokazywał mi inną perspektywę. I słuchajcie, to jest też coś, o czym mówi Walter Ciszek w tych swoich książkach Z Bogiem w Rosji i On mnie prowadzi. On mówi, że też wielokrotnie tam doświadczał albo wielkich rozczarowań, że miał takiego doła, że czemu on tutaj jest, przecież on inaczej miał pracować dla Pana i tak dalej. I e, mówi, że on po prostu siadał do tej swojej komory modlitwy, uciekał, gdzie stawał przed Panem i nagle Bóg mu dawał taką myśl, która zmieniała jego perspektywę i on nagle z takiej ofiary, która się nad sobą użala, mówił, że nagle był zdolny do tego, żeby iść do innych więźniów, im pomagać, żeby im współczuć, im, im ich wspierać.
Hmm.
I, I to się działo w jego sercu. To była zmiana jego myślenia, y, która działa się właśnie przez to spotkanie z Bogiem. I y, to właśnie mam wrażenie, że te takie różne wydarzenia, te historie, które właśnie czytam gdzieś tam w tych wspomnieniach Waltera Ciszka, one mnie przekonują do tego, że gdybyśmy szli za tym y, zawsze, co jest w naszym sercu, to nie, matko, nie wiem, gdzie byśmy trafili. A z drugiej strony, jak człowiek ma taki dystans do tego, co jest w sercu i wszystko to przedkłada przed Pana, który bada serce, który sam się przedstawia, że on jest tym, który zgłębia serce, no to wtedy zawsze trafimy do celu, tak? No bo nie pobłądzimy gdzieś przez nasze uczucia, emocje, które się zmieniają, jakieś myśli, które się zrodzą pod wpływem jakiejś sytuacji. Nie damy się po prostu oszukać.
Się śmieję, bo chcieliśmy e, powiedzieć, widzę, że ta refleksja zaszła w takie bardzo duchowe tereny i to dobrze, ale pierwsza myśl, jaka była, to żeby zacytować świętą Ewę Chodakowską,
Mhm. No, no. Ja śmieję, że to patronka naszej rodziny. <laughs>
bo dziewczyny, w sensie moja mama i moja żona, ćwiczą z Chodakowską regularnie dosyć.
Mm.
I ona ma jedno takie świetne powiedzenie, bardzo prawdziwe, że twoje ciało może więcej niż podpowiada ci twój umysł.
Tak. Twój umysł. No.
Tak, więc nie można ufać właśnie tym myślom, nie? Bo jak y, mamy jakiś taki duży wysiłek w życiu, to się taki głos pojawia w nas, który mówi, już nie mogę więcej, już nie dam rady więcej, nie?
Mm. Mm.
Ale prawda jest, że nie. Że jak sobie raz postanowisz, że zignorujesz ten głos i będziesz cisnąć dalej, to się okazuje, że tam w tym baku dalej jeszcze jest dużo paliwa.
Tak.
I właśnie dzisiaj, jak jechaliśmy sobie tam do Gdańska, to
No. Mikołaj mnie odwiózł na szkolenie. Mój kochany mąż.
no, to, no, no bo po Gdańsku się ciężko jeździ. W każdym razie puściłem Davida Gogginsa, nie wiem, czy kojarzycie gościa, ale ostatnio bardzo popularny i no, świetną tą pierwszą książkę jeszcze raz puściłem.
Chociaż y, dla pań tutaj nie polecam szczególnie, ma trudny język.
A tak, no bo on miał bardzo ciężkie dzieciństwo, ojciec go bił, był takim pijaczyną, no
Nie wiem, czy on jest, on chyba też nie jest wierzący jakoś.
nie, mówi, że wierzy w Boga, no ale to wiecie, to taka no, popularna wiara. W każdym razie, no nie chcę go też osądzać, trochę brzydko mówię, w każdym razie.
Okej. Nie, no pewnie, pewnie. Chodzi, na, chodzi nam tylko o to, że po prostu komuś może przeszkadzać sposób jego mówienia, ale ma bardzo wartościowe treści.
I akurat słuchaliśmy rozdziału o tym, bo to jest taki gościu, który, wiecie, był czarnoskóry, gruby, przepraszam, że tak spinam te <laughs> cechy razem, ale chodzi o to, że akurat w tamtych czasach w Ameryce, no to on dorastał jakieś tam parędziesiąt lat temu, no to, to wszystko były cechy, z których tak go, no wyśmiewali się z niego, że i jest czarny, i że jest gruby, i że jego tata pije i tak dalej.
Cechy.
I on po prostu opisuje historię swojego życia, że z całkowitego dna wyrósł i potem patrzył na jakieś reklamy z tymi komandosami, tam Navy Seals, nie, tam amerykańskimi.
Mm. Tych sił.
I, i on mówił, ja, ci faceci to mają coś, czego ja nie mam i co chciałbym mieć. A jeszcze jego chyba dziadek był jakimś tam wojskowym, więc on miał trochę taki wzór, za którym chciałby podążyć, widział w tym jak, jakiś, jakąś swoją szansę dla siebie. No i rzeczywiście poszedł w te wszystkie takie szkolenia trudne, niesamowicie trudne, chyba najtrudniejsze tam na świecie. I no po prostu wyrósł na takiego niesamowicie twardego gościa. I on po prostu, dzisiaj akurat słuchaliśmy o tej takiej zasadzie czterdzieści procent, jakoś tak na to mówią.
Mm.
Ja tego, przyznam się, jednym uchem słuchałem, wydaje mi się, <laughs> że chodzi o to, że jak ci się wydaje, że to już jest koniec i że, i że nie, że ci się wydaje, że już masz kompletnie wyczerpany bak, już nie masz niczego w sobie, wszystkie siły są wyczerpane, to prawda jest taka, że wyczerpałeś dopiero czterdzieści procent i masz jeszcze sześćdziesiąt procent.
To jest pięć do dziesięciu procent chyba. Mhm. Aha.
I to w, w wojsku też to często powtarzają, nie? Że Że wy myślicie, że możecie zrobić to, wasza mama myśli, że możecie zrobić to, a my wiemy, że możecie zrobić to. Nie? Że jest taka różnica w świadomości,
No. Tego w tym myśleniu, zobaczcie.
w świadomości potencjału człowieka.
No.
Nie? Także dzisiaj chcemy sobie przypomnieć, uważajmy na nasze serce, na uczucia, które się w nas pojawiają, na myśli, które się w nas pojawiają. To wszystko może być zdradliwe, fałszywe.
I cho-, no.
Zwłaszcza jeśli chodzi o myśli, które mówią, ja już nie mogę, ja już nie dam rady, ja już nie mam siły, cokolwiek.
Mm.
O nie, nie, nie.
A zobaczcie, że naprawdę w naszym życiu jest tak wiele rzeczy dużo ważniejszych niż sport, nie? Ci ludzie walczą ze swoim ciałem i właśnie nawet ten Goggins tak zachęca, żeby kiedy już myślisz, że na ćwiczeniach nie dajesz rady, to zwiększ jeszcze o pięć procent albo o dziesięć procent i tak za każdym razem i wtedy też będzie mo-, jakby z każdym tygodniem będzie można po prostu takimi krokami przełamać, y, przełamać się bardzo, żeby się nauczyć przełamywać, o to chodzi.
No.
Przede wszystkim nauczyć się przełamywać swoje myślenie i jakby właśnie przestać słuchać tego głosu, który mówi ci, nie dasz już rady.
Tak, tak, tak.
Y, że wtedy dopiero człowiek twardnieje, dopiero wtedy, dopiero zaczyna rozumieć, widzieć, ile naprawdę może. I taki człowiek walczy ze swoim ciałem i potrafi walczyć o te rzeczy, tak jakieś tam sukcesy w maratonach i tak dalej. A zobaczcie, jak często my, chrześcijanie nawet, y, potrafią poddawać się w walce o swoje małżeństwo, o swoją rodzinę, y, o takie wartości, które są bezcenne, o modlitwę poranną, słuchajcie, modlitwę osobistą, relację z Jezusem Chrystusem. Przecież to jest najważniejsza rzecz, bez tego, bez tego nie ma nic po prostu.
Mm. Mm.
Nie ma nic zupełnie w naszym życiu, tak jak Jezus mówi, prawda, kto nie trwa we mnie, ten po prostu będzie odcięty, uschnie i będzie spalony, nie będzie wydawał owoców, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. A, a my zastanawiamy się, czemu to nasze życie jest takie bezowocne, a nie, nie, nie mamy w sobie tyle po prostu jakiejś takiej chęci zawalczenia tą modli-, modlitwę poranną, tak?
Mm.
Jakiś taki czas z Panem.
I tym chyba zakończymy, bo to jest najważniejsze, bo Jezus powiedział, że bez Niego nic nie możemy uczynić.
No. O.
I powiedział, że kto przynosi wiele owocu, to jest Jana piętnaście pięć, akurat najnowszy werset, który dodałem do mojej puli. Jezus mówi, kto pozostaje we mnie, a ja w nim. Także słuchajcie, tylko tego nam trzeba, pozostawać w Panu i żeby Pan w nas pozostawał.
Hmm.
Wtedy będziemy przynosić ile owocu? Wiele, wiele. Cóż to znaczy w ustach Jezusa, Syna Bożego, wiele owocu.
Hmm.
Pan ma bardzo wysokie standardy.
Tylko, no.
On mówi, wiele owocu, słuchajcie. To będziecie jak taki Walter Ciszek, jak taka Matka Teresa z Kalkuty, jak taki David Goggins.
No. <chuckles> No jest powiedziane, że ten przecież kto, y, kto ufa Panu, kto trwa w nim, w sensie mi się to kojarzy z tymi fragmentami, gdzie jest porównywany taki człowiek do drzewa, który ufa Panu, które nawet tam w porze suszy nie przestaje wydawać owoców, bo ma korzenie w źródle. Więc właśnie tak mi się skojarzyło, że nawet jak Pan nas włoży w jakiś ucisk, jakieś prześladowanie, to nie przestaniemy wydawać owocu, nawet jak będą jakieś trudne momenty w życiu, wierzę, że jeżeli będziemy się trzymać tej zasady, nie będziemy pozwalali sobie wmówić, że już nie mam siły się modlić, <laughs> nie mam siły trwać z Panem, przy Panu, to, to że naprawdę to wyda niesamowite owoce w naszym życiu.
Amen. Mm. Amen. Tak będzie. Z Bogiem.
Pa, pa.
Do jutra. Co za maraton.
Do jutra. <laughs>
<laughs>